Cześć, witajcie. W poprzednim odcinku robiliśmy sobie hydroizolację. Teraz taki mały skok w tył. Montujemy ten Geberit, który w poprzednim filmie tajemniczo się pojawił w połowie odcinka. A teraz jeszcze czołóweczka, zanim zaczniemy. No i prośba o subskrypcję, komentarze, łapeczki w górę. Startujemy. No więc dobra, mamy tutaj Geberit do zabudowania. Musiałem przerwać pracę z hydroizolacją, żeby ten Geberit zabudować, żeby dokończyć te wszystkie tutaj narożniki, bo tutaj mam zrobione na razie za Geberitem, ale wiadomo, że trzeba to też zrobić od jego strony zewnętrznej, więc będziemy go sobie tutaj montować. Przyłożony był, zostało to wszystko rozmierzone, mam zaznaczone otwory, znaczy się miejsca pod otwory, pod nóżki, pod te uchwyty tutaj. Montuję go na maksymalnym wysunięciu. Tak mnie też puszcza tutaj ta rura kanalizacyjna. No i mam przyłącze gotowe, także testowane jest, bo jest pod ciśnieniem, nic nie kapie już od ponad tygodnia, także jest dobrze. Więc co, za chwilę sobie wywiercę otwory, będziemy sobie przykręcać, no i będziemy sobie go płytować. Żeby wypłytować, to muszę zrobić stelaż. Nie będzie płytowany tutaj do samego końca, będzie on wydłużony, ponieważ mam tutaj rozmierzone płytki. Tu wejdą trzy płytki takie na dziewięćdziesiąt centymetrów długości. Właściwie dwie pełne. Tu będzie pełna, tu będzie pełna, a tu będzie troszeczkę z niej ucięte, tak mniej więcej chyba z sześć centymetrów. Także muszę się dostosować tutaj do tej linii. E, oczywiście sama rama, e, sam ten kątownik tutaj z brzegu musi być cofnięty o grubość płyty plus e, płytka z klejem, żeby ta fuga, która będzie tutaj e, nad płytkami, nad geberitem, pokrywała się równo z brzegiem tutaj e, no tej ścianki, tak, z tej płytki, która tutaj będzie. Taki mam zamiast, zamiar i taki zamysł, żeby właśnie ta fuga była wydłużeniem tutaj tego narożnika, więc tak to trzeba tutaj się postarać zrobić, żeby to wyszło. Wiadomo, yy, później już ten grubość tego, to dokładne ustawienie będzie się regulować na warstwie tego kleju. Jednak mam nadzieję, że yy, uda się to wszystko fajnie dopasować. Dobra, dół, no to już potem nam wyjdzie też sam.
To jest taki punkt wyjściowy, najbardziej newralgiczny tutaj, żeby to wszystko było. Samo obsadzenie ma być tak zrobione, żeby po prostu środek geberitu, muszla, która tu będzie powieszona, była idealnie na środku tej zabudowy, czyli na środku tej płytki dociętej siedemdziesiątki, z uwzględnieniem jeszcze oczywiście tutaj tej ścianki, która też będzie miała płytkę przyklejoną i która będzie to odsuwać. Dobra, wszystko wiemy, więc to, co jest pomierzone, mogę brać się do wiercenia i za chwilę widzimy się z powrotem. Dobra, słuchajcie, miałem włączyć kamerę, jak będzie wywiercone. Zostało wywiercone, trzy śruby mam już wkręcone, została mi ta jedna. Została mi ta jedna, ale tym nie podejdę, muszę niestety płaskim. I teraz tak, po wkręceniu tych śrub, czyli zamocowaniu w pionie, bo mam to wszystko już poustawiane, e, trzeba sobie tutaj podłączyć, wsadzić te rurki, tutaj ten zawór, podłączyć wężyk. To będziemy sobie robić za chwilę. Ustawić kanalizację. To wszystko wcześniej było na sucho ustawiane, więc po prostu teraz tylko będę to podłączać. No tak trzeba to wszystko tu ładnie poustawiać sobie, wymierzyć, żeby się dało. U mnie takim punktem wyjścia było, na ile mnie puści kanalizacja, jeśli chodzi o wysokość i e, ustawienie tutaj w boków. Dobra, tu mam nawet taką ściągę, yy, że środek, yy, powiedzmy tego geberitu powinien znajdować się czterdzieści do czterdziestu pięciu centymetrów od ściany. Wtedy się, wiadomo, wygodnie siedzi, nie? Yy, nie jest za ciasno. U mnie ten środek akurat kształtuje się o, po środku czterdzieści trzy centymetry. Teraz tu jeszcze przyjdą płytki, no to tak powiedzmy te półtorej trzeba odliczyć, czyli czterdzieści jeden i pół. No to jesteśmy tak w tym przedziale. No takie powiedzmy, no wygodne minimum, ale jest ogarnięte, dobra. E, tak, e, co jeszcze? W międzyczasie dołożyłem sobie e, tutaj już tą listwę zamykającą, to mamy przykręcone. E, wyrysowałem sobie e, zarys e, tutaj tej zabudowy, tak, tu będzie musiało zostać to e, zabudowane i do tego będziemy przykręcać, e, będziemy przykręcać sobie e, płyty. E, tutaj góra, do tego będzie szła płyta, no tu by trzeba było też jeszcze coś wzmocnić, nie? Jakąś konstrukcję sobie tu ogarniemy. No i tu taka jakaś większa zabudowa, taki narożnik. Ja myślę, że tak, tu wystarczy jeden profil, yy, ten przyścienny. Tu zamkniemy sobie, tu zamkniemy. Dobrze by było tu też zamk- przykręcić i wiecie, jakoś to tutaj powzmacniać, no ale z racji tego, że nie chcę tego już znowu odkręcać, tak się boję, że nie uda mi się tutaj dobrze podejść z wiertarką, żeby tutaj to ogarnąć.
No po prostu wiadomo, tu będzie przykręcona płyta, no i tutaj do profilu tego bocznego. Myślę, że to wystarczy. Nie trzeba tu jakoś tego wzmacniać. Natomiast tu narożnik no już będzie musiał być bardziej wzmocniony, wiadomo, tu jeden profil, tu drugi sobie przykręcimy, z dwóch zrobimy sobie znowu ten narożnik taki i jakoś to będę chciał tutaj bardziej wzmocnić, żeby no żeby po prostu było to tutaj ta konstrukcja jakaś taka mocniejsza. Dobra, tyle jeśli chodzi o y, takie założenia, konstrukcja. Teraz tak, ustawiam sobie tą kanalizę, odpływ. Ona musi tutaj wejść w ten, w tą łódeczkę taką ładną. Powinno to tutaj ładnie się zejść. O, siadło. Jest równo, jest równo, siadło. Ona delikatnie idzie pod skosem, ale tam na tych kuszelkach jest na tyle luzu, że się to spasowało. Oczywiście tu jest koreczek zamykający. Gdzieś miałem, yy, gdzieś miałem to zamknięcie. Dobra, to jest to. Tak, tak. Hops. I hops. Dobra, siedzi. Siedzi, trzyma. Wszystko ok. Teraz podłączymy sobie tutaj wodę. Teraz tak, powiecie, <laughs> że ładnego tutaj węża nakonstruowałem. No można było to prościej zrobić. Najprościej byłoby zrobić kolanko tutaj, tutaj prostkę pociągnąć. Natomiast miałem akurat kolanko takie przyścienne, yy, które chciałem wykorzystać akurat ze śrubunkiem mam, nie? Więc wkręciłem sobie tutaj ten zawór. Nie miałem takiego yy, kolanka, yy, prostki nie miałem, o, ze śrubunkiem, żeby tutaj wkręcić to, yy, tą końcówkę oryginalną z tego Geberitu. Yy, no i chciałem wykorzystać to, co mam, żeby po prostu nie gonić, nie jeździć gdzieś po sklepach. Yy, ostatecznie tak <laughs> musiałem pojechać po jedno kolanko. No ale dobra, yy, wykorzystałem to, co mam, no jest jedno, powiedzmy, kolanko więcej. Myślę, że, yy, że nic to tam nie będzie szkodziło. Szczelny jest, bo to jest pod ciśnieniem już tam, powiedzmy, któryś, yy, któryś dzień na pewno, nawet jak nie tydzień, bo tak troszeczkę ta robota chwilę stoi. Dobra, wsadzimy sobie to tutaj. To tu powinno ładnie chyba wskoczyć. To tu jest na tyle elastyczne, że, że spokojnie może to tutaj się ruszać. O, tak to ma być zrobione. To ma tu wskoczyć i nic więcej tutaj tego chyba nie trzyma.
Tak mi się wydaje. Tak? Dobrze mówię? Dobrze. To po prostu ma być w ten sposób ogarnięte. Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? Jak to tu ma wyglądać? Tu są przyciski. Dobrze. Tu jest ten zawór oryginalny. To ma tutaj leżeć, to ma tutaj leżeć. No i podpinamy sobie tego wężyka. To jest jakieś zabezpieczenie. Tam jest o-ring, ok, czyli skręcamy po prostu tylko i tu jest oczywiście zawór, który później kluczem imbusowym otwieramy, jak będziemy chcieli już zalewać e, zbiornik. To oczywiście wszystko już po zabudowie. No dojdzie do oporu i tyle. I więcej chyba się z tym nie da zrobić. To tak było położone, więc tak to chyba musi tutaj iść. Czy to się tu jakoś da przestawić? Nie ma innej możliwości, żeby tutaj zerknąć do tego. No nie, to tak troszeczkę ma być po skosie chyba. No okej, no dobra, skoro tak, to tak to ma być. No i dobra, to byśmy mieli na tyle, jeśli chodzi o podłączenie tutaj kanalizy wody, zamontowana konstrukcja jest. Teraz po prostu zabawa w profile i płytę. Część profili mam już naciętych, te, które będą tutaj szły, te pionowe. Prosta sprawa, wywiercić w miejscach otworów. Ja sobie otwory zrobiłem tak, żeby powiedzmy były w miarę blisko końcu. Dowierciłem sobie. Można oczywiście od te profile popiankować. Jeszcze mi troszkę pianki zostało, tej samoprzylepnej takiej, więc chyba sobie to jeszcze przykleję przed, przed montażem. Oczywiście wywiercić dziury i będziemy się bawić później dalej. Dalej w tutaj konstruowanie. Jak będę miał coś tutaj bardziej ogarnięte, no bo chyba nie jest, nie muszę pokazywać, jak wiercę i jak wbijam kołki pod te profile. To jak będzie coś tutaj więcej stworzone, to włączę znowu kamerę i omówimy sobie jakiś tam kolejny część etapu.
No i dobra, słuchajcie, konstrukcja już jest prawie gotowa. Tak się tutaj to prezentuje. E, tu mam narożnik wzmocniony, który jeszcze właśnie za chwilę będę wzmacniać e, poprzeczkami. E, troszeczkę się rozpędziły mi wszystkie sobie listwy, wszystkie te profile U D. E, obkleiłem sobie tą, tą pianką, zupełnie niepotrzebnie, tu akurat musiałem zerwać. E, no i tak. Daję tutaj udeki. E, daję tu udeki z tego względu, że mogę sobie to zacisnąć i e, usztywni mi to dodatkowo jeszcze. O, myślę, że tak będzie ok. Dobra. No i zaciśniemy sobie tymi, to będzie jeszcze dodatkowo wzmacniać całą konstrukcję. E, Pion tutaj był, bo już ustawiałem, także nie ma obawy. O, pięknie to łapie, to samo tutaj sobie zrobię. O, jest teraz bardzo ładnie. Się i prezentuje, i jest dobrze zrobione, myślę. Obudowywać będę normalnie zieloną płytą gipsowo-kartonową. Nie bawię się w te, w te budowlane, ponieważ <clears throat> na pewno obróbka i, i fajnie się tym, tym przekręca, nie? Te takie specjalne, jakieś konstrukcyjne takie płyty, nie? No ale cena, dajmy sobie, powiedzmy sobie szczerze, że jest no bardzo duża. Dobra. Tak to jest, ja myślę, że kurde, pancerne. Tym bardziej, że nie ma jakichś wielkich tutaj odległości, kąty tutaj. Tu na górze też, no, tu pójdzie cała płyta, na to pójdzie cała płytka. Ja myślę, że więcej nie trzeba. Tutaj rama, e, jakiś tu poprzeczek dawać, tym bardziej, że nie ma bardzo gdzie. No tutaj, tam, to niewiele się to zmieni. Tu na tym odcinku, no tak jak mówię, nie byłoby do czego. Musiałbym to jednak robić tutaj w dół. E, ja myślę, że to wystarczy. No tutaj też nie ma gdzie poprzeczki żadnej dać, e, bo tu jest to, to oryginalne takie, e, ten, ten profil. No nie ma innej możliwości, e, chociaż na upartego pewnie by się dało, ale aż taki uparty to ja nie jestem. Dobra, jeśli chodzi o poziomy piony, to wszystko jest zachowane. Tutaj, tutaj. Tak samo tu ładnie patrzy, wszędzie w linii. Także ja myślę, że jest, <clears throat> że jest ok. Dobra. Jeszcze zanim to zrobimy, tutaj doczytałem w instrukcji, sobie musimy pozamykać tutaj pewne elementy i poprzekręcać.
Także zaraz się za to zabierzemy. Trzeba wkręcić szpilki, które to szpilki będą później trzymały naszą miskę. Na razie robimy, jak to robimy? W tej węższej, nie? Węższych tutaj, powiedzmy, rozstawie. W sumie mam ten, mam miskę w piwnicy, musiałbym zmierzyć, jaki tam jest rozstaw. Ale jeśli nie wiemy, jaki jest rozstaw, to lepiej najpierw w tych węższych otworach zrobić. W razie czego, w przypadku, gdy będzie potrzebna szersza, można wywiercić szersze i nie będzie tego widać. Jak się zrobimy najpierw szersze, a potem się okaże, że trzeba wężej, no to może się udać dać tak, że nie uda się przykryć tych, tych szerszych otworów, nie? W szerszym rozstawie i będzie jakiś tam problem. Nie wiem, jakie to, jak głęboko to przykręcać, tutaj nic nie piszę. Nie wiem, to są jakieś takie osłonki tylko. Czy to później też jest do montażu wykorzystywane? Nie mam pojęcia. Dobra, zrobię może tak raczej osłonki to są. Kręcę to po tyle, żeby tylko zakryło mi gwint. Pewnie tak to później będzie trzeba wykręcać i, i skracać może albo coś takiego, nie wiem. Dobra. Nie wiem, czy tam się coś jeszcze z tej drugiej strony zakręca. Na razie tutaj nic więcej instrukcja nie podaje. Wszystko mamy pozamykane. Ok. <clears throat> Co mamy dalej? Dalej mamy tutaj zamknięcie tych naszych tutaj odpływów. To chyba ma wystawać w tą stronę, tak mi się wydaje. Tak, no bo tu są gwinty. Także coś takiego. Ok. E, zawory mamy zrobione, także spoko. E, teraz mamy tutaj wkręcić sobie takie śruby. To jest pewnie do regulacji, ale na razie e, na razie robimy tak. Przykryję. Dobra, to na razie zostawimy tak. W razie czego potem w razie czego potem to się skoryguje. Dobra. Dobra, trzyma się. Trzyma. Myślę, że jest ok. I tyle. Tyle na ten moment. Kolejnym etapem jest zabudowa tego z płyt gipsowo-kartonowych. Tak jak mówiłem, zielone płyty biorę sobie zaraz, wymiaruję, poprzycinam sobie i będziemy sobie przykręcać. Oczywiście będę miał docięte, no to znowu włączę kamerę, no i, i parę słów jeszcze podczas przykręcania sobie opowiemy. I powoli no będziemy się zbliżać do finału.
Czyli do zakończenia tutaj prac związanych z zabudową. Powiem Wam szczerze, że wielkiej filozofii przy tym nie ma. Troszeczkę precyzji przy, przy rozmierzaniu tutaj po pomyślunku, jak to zrobić, żeby miało to ręce i nogi i tyle. Dobra, idę docinać płyty i widzimy się za chwilę. Okej, tak na razie wygląda zabudowa. Płyty docięte, coś, część została przymontowana. Dobra, teraz tak. Yy, nie udało mi się dociąć tego z jednego kawałka. Tak samo ta druga warstwa, bardziej powiedzmy zewnętrzna, też mam, też jest docięta z dwóch kawałków, a to dlatego, że yy, nie chciałem marnować całej płyty na wykonanie tej zabudowy, yy, bo mam jeszcze do zabudowania całą ściankę yy, w jednej łazience na górze, które też będę musiał podwójnie płytować yy, i wolę tam wykorzystać większe fragmenty płyt docinane z całości, yy, niż tam się później bawić na zabudowie w jakieś docinki, a tutaj mogłem sobie pozwolić na troszeczkę mniejsze. Tutaj też jeden kawałeczek jest ze zwykłej płyty, ale ja myślę, że to nie będzie stanowiło żadnego problemu, no tym bardziej, że to jest ta wewnętrzna warstwa. A zresztą, czy kolor płyty przy tym ma jakiekolwiek znaczenie, jeśli dajemy tutaj i tak hydroizolację w postaci jakiejś gumy czy czegoś takiego? Ja myślę, że, że nie. Z tego powodu, że jest to w kawałkach, postanowiłem sobie to zafrezować i zazbroję sobie tutaj masą szpachlową. Tak samo tamtą część. Mam oryginalne łączenie, więc połączę sobie to flizeliną, a to dlatego, żeby przy siadaniu czy coś tam, może gdzieś tam jakaś się nie robiły jakieś pęknięcia. Raczej nie powinno się nie zrobić, bo ta konstrukcja jest na tyle sztywna, że to tu nie będzie pracować. Ale w razie czego zazbroję sobie to, żeby mi ta hydroizolacja, która będzie pod tym, w razie czego nie pękła na linii tutaj połączenia tych płyt. Wiadomo, w narożnikach są te oryginalne takie bandaże, tak? No ale to łączenie przypadnie mi gdzieś, gdzieś tutaj na środku, więc tutaj już będzie sama tylko masa. Żeby to tu gdzieś nie chciało pękać, pracować, to sobie to dodatkowo wzmocnię, zazbroję. Eee, teraz tak, tu sobie przykręcę teraz tą płytę. O ile dobrze pamiętam, gdzieś tutaj są wkręty takie. Natomiast, natomiast tutaj mam zaznaczone wkręty, które muszę użyć z wiertłem. Gdzieś mam krótkie z wiertłem. Dobra. No tam do tej konstrukcji oryginalnej troszeczkę ciężko byłoby się wkręcić. No.
Dobra. To jest górna półka, ona właściwie nie musi być jakoś pancernie przymontowana, moim zdaniem. No ale można tam coś powiercić. Dobra, tu sobie zrobimy jeszcze jednego punkta. Dobra, pasuje. Pasuje. No to zakładamy. Aha, nie zakładamy. Na razie sobie to muszę zazbroić, czyli muszę sobie przygotować masę. Tutaj nie bawię się w jakieś wypełnianie, oczywiście maskowanie wkrętów, przynajmniej na tej wewnętrznej warstwie. Yy, można się pobawić w to na tej zewnętrznej, żeby po prostu powierzchnia pod hydroizolację była równa, żeby jak najmniej pękało. Dobra, tutaj już sobie jeszcze też machnę, żeby nie było takich uskoków pod, pod tą właśnie masę do hydroizolacji. Dobra, a tu się już pobawię, żeby jednak te wkręty zostały zamaskowane. Co prawda tam pójdzie ten bandaż akurat, ale niech to tam jest dobrze zrobione. Dobra. Dobra. I teraz możemy nakładać od razu yy, drugą. Jeszcze sobie wypełnię. Yy, drugą płytę od strony czołowej. Dobra, no to tak. Płyta na swoim miejscu, myślę. Doszła. Doszła. Teraz się przydadzą długie wkręty. Ja mam akurat długie z wiertłem tylko. E, tu akurat jest łączenie, tak to mam zmierzone. Tu jest ta niebieska, niebieski słupek z, z, tej, z tego stelażu. Tutaj. I gdzieś tutaj w tym miejscu. Zaraz sobie poprowadzę linię, gdzie najlepiej kręcić. Także, także tutaj się z tym pobawimy. Dobra, ja myślę, że tutaj mogę spokojnie wiercić. Złapię ten słupek.
Tak, na pewno był słupek, bo profil by tak nie walczył. Dobra. No tutaj już muszą być dłuższe, bo wchodzimy przez dwie warstwy. Przez dwie warstwy płyt, także. A tutaj... Gdzieś tu myślę. Momencik, teraz tak, tu mam zaznaczone, gdzie ten słupek jest. On jest gdzieś tu. No to środeczek, dwie linie. Słupek, środeczek i pion. Dobra. To jest, myślę, ta linia, którą powinienem celować i być, powinno być wszystko ok. To jedziemy na podobnej wysokości. Coś tam jest. No i dobra, kręcę dalej. Tutaj oczywiście jest profil. E, tu jedziemy e, z drugą, e, z tym słupkiem, a teraz druga płyta, która to będzie domykać, jest tutaj. Tak to będzie wyglądać. Mogę sobie to bardziej wystawić na równo, bo to i tak będę szpachlować połączenie. Dobra. No, tak to będzie wyglądać. To połączenie zazbroję sobie flizeliną za chwilę, tylko sobie to tu poprzykręcam i będzie, będzie wszystko fajnie. Dobra. No i dobra, tak wygląda moja zabudowa na gotowo, zaszpachlowana, powiedzmy przygotowana do wykonania i nakładania warstwy hydroizolacyjnej. Wyszła spora skrzynia, ale wymuszone to było umiejscowieniem tam odpływu kanalizacyjnego. <clears throat> Musiałem maksymalnie wykorzystać rozstaw, jaki daje mi tutaj stelaż. Właściwie do maksa był odchylony od ściany, tyle ile się dało. No z dwadzieścia dwa centymetry z płytkami tutaj będzie, także trochę się do tego też przy okazji da ustawić. Dobra, sprawdzę sobie jeszcze, jak wyszło. Pion i poziomy. Pion jest, tutaj jest. Tu linia patrzy ładnie. Też jest. Poziom też jest. Myślę, że wszystko w normie, także, także jest dobrze.
Co tu mamy? Tu też pokazuje, ok. Dobra, no ja myślę, że fajnie, jestem zadowolony. Pierwsza tego typu zabudowa, e, stelaż na Gebericie jest za mną. Ja myślę, że fajnie, jestem zadowolony. Także jest ok. Mogę kontynuować dalsze prace związane z hydroizolacją. Tu pójdą wszystkiego rodzaju narożniki jakieś takie specjalne, wewnętrzne, zewnętrzne. Tam się gdzieś to wszystko wkomponuje. Wy ten odcinek już z hydroizolacji prawdopodobnie widzieliście tydzień temu. Teraz tylko wróciliśmy sobie do tej zabudowy. Dobra, tyle w tym temacie. Ja wracam dalej do pracy, a z Wami się żegnam. Trzymajcie się, oglądajcie jeszcze pozostałe moje filmy na kanale. Może znajdziecie jeszcze coś, co Was zainteresuje. Kto nie dał łapeczki w górę, dajcie teraz, napiszcie, jak Wam się podobał ten odcinek. Zostawcie ślad po sobie w sekcji komentarzy. No i dzwoneczek, jeśli chcecie zobaczyć i być powiadomiani o pozostałych filmach kolejnych na moim kanale, które się pojawią. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć.